Hejka widzowie, dziękujemy za czterdzieści subskrypcji. W zamian tutorial na takie fioletowe słuchawki. A więc wchodzimy w Robloxa. Wyszukujemy grę taką, co ja wpisałam, czyli i wydaje mi się, że to jest Island of More. V, jak coś. Jeszcze wam tu przybliżyłam, żeby jakby nie było widać, to żebyście mogli zobaczyć. Bo się obawiałam. Klikamy w budur, no, no, klikamy do, i dołączamy do gry. Teraz musiało mi się tak przesunąć, więc musieliście by obrócić telefon. Idziecie sobie i klikacie tam ten, i klikacie random code. I, i wpisujecie Victory Lab. Victory Lab. Jako że ja mam już ten, to mi napisało, że już mam ten kod. No i tyle. I macie te słuchawki. Pa, pa!